5 pomysłów na prezent dla przyjaciela. Wiecie o sobie wszystko, ale wciąż nie wiecie, co kupić na święta. Mam dla Was kilka propozycji. Na początek coś dla fanów mocnego uderzenia. To miniaturowy zestaw perkusyjny wzorowany na scenicznym sprzęcie. Stopa, hi-hat, werbel, czyli wszystko, co przyspiesza bicie serca waszego kumpla. Tyle, że z aluminium i mocnego plastiku. Zapaleńcy mogą nawet pokusić się o wystukanie dosłownie ulubionej partii, ale to przede wszystkim dekoracja. Choć dla nich pewnie i tak dużo więcej. Przeżyliście razem trochę imprez, co? No to wiecie, jak rano przydaje się kubek gorącego napoju. Na przykład taki kubek. Ten ponadczasowy wzór rodem z PRL-u można spotkać w designerskich kawiarniach. Nic dziwnego. Zrobiony jest z porcelany, no i przede wszystkim jest duży, więc można spijać z niego kawę z mega pianką, czy herbatę z mnóstwem miodu i cytryny. Mniam. Teraz mam coś w sam raz na zimę. Ogrzewacz do rąk, czyli najcieplejszy drobiazg na świecie. To maleństwo potrafi ogrzewać dłonie nawet przez pół godziny. Za pierwszym razem wystarczy przełamać blaszkę w środku, a później już tylko podgrzewać we wrzącej wodzie. No i spójrzcie na te wzory. Z niektórymi mogłabym się zaprzyjaźnić. A teraz zabierzemy Was w podróż. Na przykład monetą po mapie, bo ta piękna plansza to pozłacana mapa zdrapka. Świetny pomysł polegający na zdrapywaniu odwiedzonych krain. A przy okazji pretekst do snucia wspólnych planów, w sam raz na ścianę. No a z czasem prezentuje się coraz lepiej. Tylko nie zapomnijcie dodać, że do mapy oferujecie swoje towarzystwo w trakcie podróży. Jako towarzysz świetnie może spisać się też mops, a właściwie poduszka mops. Słodki, prawda? Subtelny, dobrze ułożony i wpatrzony w właściciela. Idealny kompan. Poduszko pies. Cały robiony jest w Polsce i cały jest super. Normalnie aż się chce go cały czas tulić. A przy okazji tym prezentem możecie dać początek nowej przyjaźni. No i to już wszystkie moje pomysły na prezent dla przyjaciela. Jeśli wybraliście swojego faworyta, to w opisie filmu znajdziecie linki do aukcji. A pomysły na prezent dla chłopaka, mamy czy babci już czekają na naszym kanale.